Dzień dobry, witam Was. Rafał Kesicki, czyli dentysta w kuchni. Słuchajcie, to jest efekt pieczenia indyka, który wczoraj marynowaliśmy razem. W końcu wyszło 4,5 godziny w 120 stopniach. I teraz na ostatnie 30 minut już była zdjęta folia aluminiowa i zostało to dociągnięte jeszcze w 180 stopniach. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda konsystencja mięsa. Ono po prostu odchodzi samo od kości, tak jak powiedziałem, jest soczyste, wilgotne. Do tego jest jeszcze zrobiony dodatek w postaci kaszy bulgur ugotowanej na sypko. Ona została ugotowana razem z kurkumą, potem odparowana, doszło do tego masło i świeży tymianek. I tu mamy jeszcze taki mój autorski przepis, pomysł na białą włoską kapustę, którą pokroiliśmy dość grubo. Została ona zblanszowana na patelni na niewielkiej ilości oleju rzepakowego, później podana wodą, żeby zmiękła pod przykryciem. Po przestygnięciu dostała moc soku z cytryny. Mamy tutaj jeszcze miętę świeżo pokrojoną, pietruszkę, troszeczkę kukurydzy, starte jabłko. Podlane jest to olejem rzepakowym zimno tłoczonym. Mamy czarny sezam i to by było w zasadzie tyle. A, doszedł jeszcze sos sojowy, przepraszam, i łyżka miodu. Tak prezentuje się ten oto obiadek dzisiaj. Także jest wszystko smacznie, zdrowo, no i bez dziwnych dodatków. Życzę wszystkim smacznego. Jeżeli pomysł się podoba, poproszę o rączki w górę. Zachęcam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam, Rafał Kesicki, czyli dentysta w kuchni. Trzymajcie się ciepło. Hej!